Siemano, z tej strony Tv Fyfon, wasz ulubiony youtuber. No i moi drodzy widzowie, w dzisiejszym niesamowitym odcinku będziemy kończyć budowę naszej przewspaniałej wioski. No więc tak, moi drodzy widzowie, dzisiaj będziemy się zajmować budową ostatnich dwóch domków. Możliwe, że tutaj na tej uliczce lub tutaj jeszcze postawię kolejny. I będziemy ją zasiedlać jeszcze dzisiaj villagerami, jak tutaj widzicie. Ale najpierw oczywiście wybuduję te dwa domki i jeszcze przed tym rozpoczęciem tego odcinka, się tej akcji bardziej tego odcinka, chciałbym jakby Was zachęcić do zostawienia łapki w górę pod tym odcinkiem, jeśli się Wam spodoba, oraz suba z dzwonkiem, żeby nie przegapić kolejnych właśnie równie ekscytujących materiałów na tym kanale. No więc dobrze, moi drodzy widzowie, tutaj będzie domek troszeczkę podobny do tych dwóch, co tu zbudowałem, jednak będzie jedna istotna różnica. Oczywiście tutaj na początku będą też rozmiary 5 na 5 kratek, więc to jakby to będzie takie samo. Naturalnie tu będzie podłoga. I teraz budujemy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy właśnie z takich dębowych, jakby z pieńków dębowych. Tutaj budujemy jakby taką ramkę na drzwi. Tutaj będą z każdej strony okna specjalnie. Tutaj tak samo będzie, z tej strony również. I teraz budujemy dach. To będzie wyglądało tak. No i teraz dach naturalnie. Dobra, weźmiemy sobie tutaj schodki. Jeszcze weźmiemy sobie drzwi. Tak. I szyby tutaj wstawiamy sobie w okienka ładnie. Będzie nam potrzebna jeszcze pochodnia. Tutaj i tutaj. I teraz wstawiamy tutaj łóżko. Łóżko będzie czerwone. Łóżko będzie z tej strony. No i tutaj ogólnie będą dwa łóżka. No i w zasadzie to już jest całe wyposażenie tego domu. Nic specjalnego. I teraz kolejny dom już będzie troszeczkę trudniejszy i w nieco większym metrażu. I ja mam plan zrobić go tutaj, więc poprowadzę tutaj jeszcze kolejną ścieżkę w tą stronę. Tutaj jeszcze sobie wrócę, tak. Oczywiście pamiętajcie zawsze, ścieżka, szerokość 3 kratki. Więc dobra.
Idziemy do końca. I teraz tutaj, moi drodzy widzowie, z której strony ten domek postawić? To jest takie bardzo kluczowe pytanie. Jednak bym wolał z tej strony, tutaj tak w miarę obok tego domku kowala. Wymiary tego domku to 9 na 6 bloków, czyli tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra, wydłużę trochę tą ścieżkę. Dobra. Okej. Tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6. Sobie tutaj tak zawracamy. I teraz budujemy tak. Teraz robimy podłogę w ten sposób. Dokładnie. I tutaj jeszcze tak zrobimy. I bierzemy gładki kamień. Tak, gładki kamień. I pół płytki z gładkiego kamienia. I robimy tutaj tak. O. Tu będzie coś takiego jeszcze. Dokładnie. I teraz robimy ściany. Tutaj będzie cobblestone, naturalnie, 3 na wysokość 3, w sensie 4 kratek wysokości. No, teraz tutaj robimy sobie, tu będzie wejście jakby do tego domku. Tutaj sobie robimy tak z kobla. Tutaj będzie też wyjście, tak. No i tak, tutaj jeszcze z tej strony. Tu będzie też cobblestone i tutaj jeszcze, tak, tutaj też. No i w zasadzie to już praktycznie tak wszystko to, co z kobla tutaj jest, tej zburzę, bo jednak za wysoko tam to postawiłem, więc teraz robimy sobie coś takiego. Tutaj też coś takiego. No. I teraz bierzemy sobie dębowe deski i robimy tak. Tutaj okna, tu będzie miejsce na drzwi. Tutaj podobnie z tej strony. Tylko tutaj będzie okno będzie miało szerokość 2 kratek. Teraz sobie bierzemy tutaj od tego sobie weźmiemy dębowy pień. Dębowy pień sobie tutaj stawimy. Stawimy go jeszcze tutaj z drugiej strony. I jeszcze za tym domkiem robimy sobie tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Dokładnie. I teraz robimy tak. I tutaj będzie, moi drodzy widzowie, zagroda dla zwierząt. Dokładnie. Tutaj stawiamy sobie trawę wyżej. Tak.
No, tutaj sobie drewno wstawiam i tutaj będą drzwi, tak, dwie pary drzwi. Sobie weźmiemy oczywiście takie. Ups, przez przypadek mi wypadły. No i drzwi wstawiamy tutaj i jeszcze tutaj. Dobra. Bierzemy sobie szyby. Tak, szyba. Szyba będzie tutaj, szyba tutaj, tutaj i tutaj. No, teraz sobie bierzemy schodki. Schodki też z desek. I będą tutaj, jeszcze tutaj z przodu, tak zbuduję. Tutaj jeszcze będzie coś takiego. Tutaj troszeczkę skomplikowanie, trzeba tutaj uważać, żeby tego źle nie postawić. Tutaj podobnie. Tak. No, teraz już trochę z górki będzie, bo tutaj będzie można, ups, coś takiego zrobić. Tak, tutaj podobnie. No i jeszcze tutaj robimy sobie coś takiego. I tutaj jeszcze robimy tak, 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 tak. No i aż do końca. No i mamy tutaj już zbudowany w miarę tutaj ten domek. Teraz, moi drodzy widzowie, robimy tutaj schodki. I tutaj w środku wstawiamy pochodnie w tym miejscu i tutaj przy drzwiach. Tutaj sobie wstawiamy schodki, czyli coś takiego sobie robimy, takie siedzenia. W tym tutaj musi być coś takiego, jakby taki zwykły drewniany po prostu kloc. No i tutaj robimy sobie na... Ups, co ja robię? Na misklik. Ale dobra. Tutaj robimy sobie po prostu płotki, więc stawiamy sobie płoty. Dobra, i sobie ogradzamy te całe pastwisko, jakby te zaplecza, jakby tego całego domu. Stawiamy sobie jeszcze kwiatek, naturalnie, kwiat. Ojejku, nie ma, dobra. To może róża. O, róża będzie bardziej. Lub, dobra, niech będzie, dobra, już, albo już mniejsza, już bez kwiatka jednak. Więc, no, tak wygląda ten nasz nowy dom w tej wiosce. No i cóż, noc się zbliża, czas się przespać. Sobie wezmę się, prześpię w tym nowym domku tutaj, co powstał. No.
Dobra, jeszcze jest za widno, żeby iść spać. Nie wiem, co to jest za Minecraft. Dobra, już chyba można iść spać, bo już słońce dotknęło jakby widnokręgu. Okej. Więc dobra, wychodzimy sobie tutaj i respimy sobie osadników. Dobra, więc tak, tutaj sobie dajemy 1, 2, dwóch osadników do dwóch łóżek idealnie. Jeszcze sobie damy tutaj jednego osadnika i tutaj jednego osadnika. Dobra. I mamy tutaj już osadników, moi drodzy widzowie, przygotowanych. Zaraz się powinni... O, już się zatrudnił nasz farmer. Już się farmer nasz zatrudnił i pójdzie zaraz do swojej nowej roboty. Właśnie teraz trzeba tą wioskę trochę przetransformować, żeby dobrze działała, ponieważ na poprzednich wersjach nie było czegoś takiego jak stanowisko pracy, więc teraz potrzebne są nam właśnie takowe. Więc u kowala zamiast takich płyt z gładkiego kamienia dajemy kamień szlifierski. No i tak, stawiamy go tutaj i zaraz powinien się... O, już się nam zatrudnił ładnie kowal, co nam tu pan sprzedaje? Węgiel, szmaragd trzeba dać. Dobra, węgiel sobie damy i z nim może trochę pohandlujemy, no. No, tak wypada, no jeszcze szmaragd sobie wezmę, żeby... Szmaragdy, pamiętajcie, są najważniejsze, jeśli chodzi o handel z villagerami. Dobra. Teraz kolejna rzecz, którą chcę zrobić, to chcę tutaj bibliotekarza stanowisko do pracy zrobić, czyli pulpit. Tak, pulpit. I pulpit stawiamy sobie może tutaj. O! Elegancko tutaj będzie. Poczekamy, aż się zatrudni. Zobaczę, czy w kościele mam chyba ten... Tak, już się zatrudnił nasz ksiądz, jak go tak nazywa, to jest alchemik, tak? Kapłan. Dobra, nieważne. Często mi się myli, ale dobra. Pohandluję sobie z nim trochę. Okej. Poczekam, tutaj zaraz będzie nam ewoluował i się zmieniał. I zobaczymy, co tutaj nam nasz pan kapłan zaraz wymyśli. Dobra, panie kapłanie, co pan teraz tu sprzedaje? Lazuryt. Dobra. Dajemy. O, dobra. Już więcej nie można. Dobrze. Się zamienia, zamienia się. I go można tak rozwijać normalnie aż do tego najwyższego poziomu. Dobra. Dobra, weźmiemy sobie więcej tych szmaragdów sobie damy.
Okej. Uuu, co nowego sprzedajesz? Perełki, tak, moi drodzy widzowie, dobrze to widzicie. Perełki nam tutaj będzie sprzedawał, bo mam tutaj do niego przeceny, bo tak to by normalnie 5 kosztowało mnie 4, bo jestem jego jakby stałym klientem, patrzcie. I zobaczcie sami. On ma tutaj już diaksową jakby tu przepaskę. I już jest, zobaczę, co teraz będzie sprzedawał. Uuu, moi drodzy widzowie, zaklęta butelka. Taki, patrzcie. Można sobie z tego level nabijać. No. Zobaczę teraz, bo wrócę do naszego kowala. U niego też zobaczę. O nie. Dobra, muszę jednak siekierę u niego wziąć. Dobra, te siekierki to ja od niego wywalę, bo one tylko mi tu EQ będą zapychać. Uuu, dzwon. Dobra, pamiętajcie widzowie, subskrypcja naturalnie z dzwoneczkiem, takim jak tutaj. Pamiętajcie, w dzwonka uderzcie, tak, tak. Wystarczy, że klikniecie suba i uderzycie w dzwon i będziecie mieli powiadomienia z każdego mojego najnowszego odcinka. No dobrze, moi drodzy widzowie, sprawdzę, czy już jest bibliotekarz, bo jak widzę, jest farmer, ten kapłan. O, jest bibliotekarz. Widzę, że tutaj biblioteczką handluje. Ładnie. Więc dobrze, od niego można będzie enchanty różne handlować. Mogę nawet wam pokazać, czym on tutaj może nam... Dobra, tylko... Dobra, jednak mam za mało trochę tych szmaragdów. Dobra. Dobra, i teraz zobaczymy, co tutaj nam ewoluuje nasz pan jakby bibliotekarz. Zobaczymy, ojejku, drzwi przed sobą zamknąłem. Latarnią i tu patrzcie, zaklęty ogień 1. Dobra, potrzebujemy też książkę, tak, potrzebujemy książkę, żeby z nim handlować. Więc bierzemy sobie taką książkę i sobie będziemy go mogli rozwijać. Dobra. No i mamy sobie tutaj zaklęty ogień 1. Do miecza to będzie potrzebne zaklęcie. No, więc dobrze, moi drodzy widzowie, to już chyba na tyle z tego odcinka. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli się odcinek spodobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę oraz suba z dzwonkiem, żeby nie przegapić kolejnych ekscytujących odcinków. Możliwe, że jeszcze wrócę do tej wioski, ale możecie napisać w komentarzach, na co macie pomysły na kolejny odcinek. To już jest na tyle w tym odcinku, moi drodzy widzowie. Trzymajcie się, na razie i cześć! Puu!